Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Emilia Brzóska i zapraszam Was na moją dobrostanową serię pod tytułem Trening samotroski, czyli zacznij od siebie. I wiecie co? Bardzo cieszę się na tą serię, bo mimo że w dzisiejszych czasach dużo mówi się o dobrostanie, to mam wrażenie, że w dalszym ciągu w naszej polskiej rzeczywistości ta samotroska, ten self-care, to dbanie o siebie kojarzy się jednak trochę negatywnie, z jakimś rodzajem egoizmu. No bo zobaczcie, troszczyć to się możemy o kogoś. O dziecko, partnera, rodzica, psa, kota. No ale o siebie? I to w dodatku w pierwszej kolejności? To brzmi trochę niedorzecznie, zgodzicie się ze mną? Szczególnie mam wrażenie, że my kobiety mamy taką wewnętrzną powinność, żeby ogarnąć świat dookoła w pierwszej kolejności, żeby wszystkim pomóc, a my gdzieś tam zostawiamy siebie na samym końcu. A później i tak nie mamy na siebie czasu. Czujecie ten temat? Wiecie, o co chodzi? Ja też wiem doskonale. Czuję, że wiecie. Ale wiecie co? Jakiś czas temu życie mnie na tyle doświadczyło, a wręcz zmusiło do tego, żeby zadbać właśnie o siebie w pierwszej kolejności. I postanowiłam już z tej ścieżki nie schodzić. Tak bardzo mi się to spodobało, bo odkryłam, że naprawdę warto jest stanąć ze sobą, polubić siebie, zadbać o siebie, nie tylko po to, żeby lepiej się ze sobą czuć w ciągu dnia, na co dzień, ale też, żeby być lepszym dla świata. I jeśli my zaczniemy mieć lepszą relację ze sobą właśnie dzięki dbaniu o siebie, to i świat staje się dookoła jakiś bardziej kolorowy. Jeśli nie jesteście jeszcze na tej ścieżce dobrostanowej, tej ścieżce dbania o siebie, to bardzo zachęcam Was, żebyście ze mną na nią wskoczyli. Jeśli jesteście ciekawi, jak ja dbam o siebie, jak wyglądają zasady samotroski, co o tym self-care'ze mówią mądrzy ludzie, czyli badacze, psycholodzy, to zostańcie ze mną. Nakarmię Was naprawdę solidną wiedzą na ten temat. Ale pewnie chcielibyście też wiedzieć, kim ja w ogóle jestem, żeby opowiadać Wam o tej samotrosce. Zawodowo zajmuję się pomaganiem organizacjom, firmom w budowaniu przyjaznych i dobrych miejsc pracy, takich przyjaznych ludziom. Jestem ekspertką dobrostanu, różnorodności i włączania. Budujemy razem z firmami strategie i kultury organizacyjne, które oparte są właśnie na dobrostanie i włączeniu. Bo bardzo wierzę w to, że żeby było żebyśmy byli jako pracownicy zaangażowani, zmotywowani, usatysfakcjonowani, to musimy niestety, ale w pierwszej kolejności zadbać o siebie i umieć zadbać o innych. Fajna jest ta moja praca, bardzo ją lubię, czerpię z niej dużo radości i satysfakcji, bo naprawdę fajnie jest zmieniać środowiska pracy, widzieć, jak ludzie w środku rozkwitają, ale przyznam się Wam, że nie zawsze tak było i jeszcze kilka lat temu byłam absolutnie po drugiej stronie bieguna. Straciłam zdrowie właściwie z dnia na dzień, oczywiście pracowałam na to długo, doświadczyłam depresji, doświadczyłam wypalenia zawodowego i chyba wtedy, te kilka lat temu, byłabym ostatnią osobą, która mogłaby Wam o samotrosce cokolwiek powiedzieć, bo moje życie to była bardziej walka ze sobą niż troska o siebie. Ale na szczęście poszłam po rozum do głowy, weszłam na tą ścieżkę przemiany i chociaż nie zawsze jestem przykładem do naśladowania, no to już trochę wychodzi mi to lepiej. Dlatego w podcastach będę Was również infekować nie tylko tym, co warto robić, ale tego, czego warto nie robić, nie warto robić na swoim przykładzie, żebyście po prostu nie popełniali tych samych błędów. Pewnie jesteście też ciekawi, co zaplanowałam dla Was w tych videocastach, a zatem przemaglujemy oczywiście temat samotroski wzdłuż i wszerz. Opowiem Wam, czym jest, a czym nie jest samotroska i jak ona może nam pomóc właśnie w poprawie tego naszego życiowego dobrostanu. Rozprawimy się z wewnętrznym krytykiem, powiemy mu c'est la vie, żeby już nas nie męczył, chociaż ciężko będzie się go w ogóle pozbyć, bo tak jesteśmy skonstruowani jako ludzie, ale przynajmniej nauczymy się tych mechanizmów naszego wewnętrznego krytyka i nie pozwolimy mu na to, żeby spowodował, że zaczniemy siebie zaniedbywać, a wręcz odwrotnie, zaczniemy o siebie dbać. Przejdziemy też przez temat samowspółczucia, który jest nieodłącznym elementem samotroski. Skupimy się na tym, czym jest szczęśliwe życie. Opowiem Wam, jak wielowymiarowe jest to szczęśliwe życie oraz weźmiemy na tapet stres, wypalenie i depresję, dlatego że są to tematy numer jeden w dzisiejszym świecie i właśnie ten trening samotroski może pomóc nam w tym, żeby te problemy jeszcze bardziej się nie rozprzestrzeniały w naszej rzeczywistości. To co? Zaczynamy? Jesteście gotowi?
Okej. To w takim razie zacznijmy od tego, czym jest ten self-care w ogóle. Znacie pewnie takie powiedzenia jak z pustego to nawet Salomon nie naleje, albo w samolocie najpierw zakładamy maskę sobie, a później dziecku. Znacie, prawda? Jest jeszcze trzeci cytat, który znalazłam, który cytuję z Katie Reid, że self-care to dawanie innym tego, co w tobie najlepsze, zamiast tego, co z ciebie zostało. No i to się wydaje takie proste, prawda? Proste, logiczne, trywialne wręcz, aż nawet trochę mi głupio, że o tym mówię, bo to są takie oczywistości, że jeśli nie zatroszczysz o siebie w pierwszej kolejności, to nie będziesz mógł pomóc nikomu innemu, że właśnie to zatroszczenie o siebie jest absolutnie najważniejsze. I mimo, że wszyscy gdzieś tam intuicyjnie to czujemy, rozumiemy, to robimy zupełnie odwrotnie. No bo jeśli rozumielibyśmy i robilibyśmy to jednocześnie, to na pewno stres, wypalenie i depresje nie byłyby problemami numer jeden dzisiejszego świata. A nie wiem, czy wiecie, że depresja do 2003 roku będzie chorobą numer jeden na świecie. Czyli zobaczcie, że depresja wyprzedzi nawet zawały serca i cukrzycę. A dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że żyjemy w tak zwanej hustle culture, czyli w kulturze pędu, biegu, pośpiechu. Gonimy nie wiadomo za czym. Pewnie za sukcesem, którego nawet nigdy sobie jakoś dokładnie nie zdefiniowaliśmy, czym ten sukces w ogóle dla nas jest. Zaniedbujemy siebie, doprowadzamy do wycieńczenia, nie tylko tego, wiecie, fizycznego, ale też psychicznego. Dlaczego? Bo najczęściej działamy na autopilocie i nie mamy kontaktu ze swoimi emocjami, nie znamy swoich potrzeb, nie stajemy za swoimi wartościami. My ich po prostu nie znamy. Aż w pewnym momencie nasze ciało mówi nie, basta, koniec, nie rób tak ze mną, nie mam siły wstać z łóżka. Jest taka genialna książka właśnie o tym samym tytule, książka Gabora Mate. Jeśli nie znacie autora, to bardzo zachęcam Was do poczytania lub może na początek nawet posłuchania jego prelekcji na YouTube. Właśnie Gabor Mate w książce Bardzo dużo mówi o tym, jak nasza głowa i nasze ciało to jedno i często my właśnie przez ten pęd, przez to działanie na autopilocie, przez to niezastanawianie się w ogóle, co się ze mną dzieje, nie wyczuwamy tych słabych sygnałów, aż w pewnym momencie jest za późno i zaczynamy chorować i nie wiemy, dlaczego chorujemy i co się z nami dzieje. Chodzimy po lekarzach, nie jesteśmy w stanie w ogóle, często lekarze nie są w stanie powiedzieć, co nam tak dokładnie jest. Dlatego bardzo ważne jest to, moi drodzy, żeby wyłapywać właśnie te słabe sygnały z ciała, żeby być uważnym na siebie i nie bagatelizować właśnie tej samotroski, tego dbania o siebie. No ale dobrze, żeby w ogóle zacząć o siebie dbać, to warto byłoby zacząć od podstaw i w ogóle od zrozumienia tego, czym jest zdrowie. Bo na pewno spotkacie się z tym i pewnie sami życzycie nieraz waszym bliskim przy różnych okazjach, jakichś świętach czy urodzinach, żeby ktoś był zdrowy, szczęśliwy, żeby mu się wiodło w życiu, prawda? Ale czy my tak w ogóle zastanawiamy się, czym to zdrowie jest dla nas, czym to szczęście jest dla nas, bo to jest dużo pojemniejsze niż zwykle wydaje nam się o tym myśleć. I chciałabym tu przytoczyć Światową Organizację Zdrowia w kontekście właśnie tego, co ona mówi o zdrowiu. I zobaczcie, zdrowie to nie tylko całkowity brak choroby czy niepełnosprawności, ale także zdrowie to stan pełnego fizycznego, umysłowego i społecznego dobrostanu. Czyli zdrowie to nie tylko to, czy coś nas boli fizycznie, czy nie. Czyli jeśli nie boli mnie noga, czy nie boli mnie ręka, to jestem zdrowa. O co ci chodzi? No nie, bo żeby czuć w pełni to zdrowie, być w tym dobrostanie, to oprócz tego, że musimy się czuć dobrze fizycznie, to jeszcze umysłowo, psychicznie i społecznie, tak? Czyli doświadczać pozytywnych emocji, otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają, na których możemy liczyć, dla których jesteśmy ważni i oni dla nas. Wtedy dopiero będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy w pełni zdrowi. A jeszcze chciałabym rozszerzyć właśnie to pojęcie zdrowia o jeszcze rozleglejszą perspektywę, bo pomyślcie jeszcze o zdrowiu jako o takim kontinuum, o takim procesie, gdzie to zdrowie też nie jest zero-jedynkowe, tak? Czyli, że nie mówimy, okej, jestem stuprocentowo zdrowa albo jestem totalnie chora, tak? Nie, jakby rzadko się to zdarza w ogóle, czyli rzadko, praktycznie w ogóle się to nie zdarza, bo właśnie to nie jest zero-jedynkowe, bo zobaczcie, czasami jest tak, że nie mamy żadnych objawów choroby, chodzimy po lekarzach, ale czujemy, że coś jest z nami nie tak. Czyli możemy nie mieć objawów, a być chorzy lub ich szczęść nie zauważać, bo są tak, tak, tak delikatne. Lub z drugiej strony możemy mieć objawy jakiejś choroby, ale okazuje się, że to jest tylko taka żółta kartka od organizmu, żeby właśnie o siebie zadbać i ta choroba się zupełnie w nas nie rozwinie dalej, tylko się cofnie. I też jeszcze chciałabym, żebyście pomyśleli o zdrowiu w ten sposób, że ono nam nie jest dane raz na zawsze i ono też się zmienia w różnych okresach życia. Dlatego w kontekście zdrowia warto właśnie myśleć o tej uważności, o tym, żeby monitorować to, jak się czuję na co dzień, żeby móc właśnie wyłapywać te słabe sygnały, które ciało bardzo szybko nam pokazuje, tylko my często właśnie z powodu tego pędu tego nie zauważamy. No i teraz już wspomniałam kilka razy o tej uważności, bo uważność jest kluczem właśnie do samopoznania, do samoświadomości. Ten nasz właśnie codzienny monitoring naszego samopoczucia jest absolutnie na wagę złota, bo przecież zobaczcie, jeśli chcemy o siebie zadbać, to musimy wiedzieć, w jakim w ogóle punkcie jesteśmy, z czego w ogóle startujemy, czego potrzebuję, żeby móc o siebie zadbać. Czyli jeśli chcę przejść z punktu A do B, to muszę wiedzieć, gdzie jest mój punkt A i jaką drogą dojdę do punktu B. I to właśnie dzięki tej uważności, byciu tu i teraz, możemy rozpoznać te słabe sygnały i zadziałać w porę, kiedy coś niedobrego zaczyna się z nami dziać. Wiecie, że lekarze wschodni na wschodzie dostawali wynagrodzenie za to, że utrzymywali ludzi w zdrowiu, a nie za to, że leczyli choroby? I to właśnie chcę Wam w tym ćwiczeniu, które zaraz zrobimy, chcę Wam właśnie pokazać, jak możecie być takim wschodnim lekarzem dla samego siebie, żeby nie musieć później chodzić po lekarzach zachodnich.
No dobrze, no to zacznijmy zatem. Pierwsze podstawowe ćwiczenie samotroski. Taka, ja to nazywam pierwsza pomoc samotroski. Ćwiczenie, które jest najkrótszym ćwiczeniem świata, jest darmowe i przede wszystkim absolutnie niezbędne, fundamentalne, żeby móc pójść dalej. A zatem, moi drodzy, najpierw zaczynamy od oddechu. Weźcie głęboki oddech, przytrzymajcie chwilę i wypuśćcie. A teraz zadajcie sobie sami pytanie. Jaki jest mój poziom dobrostanu na tę chwilę? Czy czuję coś w ciele? Jakie emocje przeze mnie przepływają? Możecie użyć skali od 0 do 10, żeby się gdzieś umiejscowić właśnie w tym samopoczuciu. I bardzo Was zachęcam do tego, żeby zapisywać sobie swoje wyniki nawet kilka razy dziennie, że jeśli jest to coś dla Was tak odległego i takiego wręcz niedorzecznego, bo w życiu tego nie robiliście, albo wydaje Wam się to wręcz trywialne i niepotrzebne, to tym bardziej zachęcam Was do tego, żebyście sobie to zapisywali. I warto jest, żebyście też robili to kilka razy dziennie. Kiedy się budzicie, w ciągu dnia, kiedy macie chwilę między spotkaniami, kiedy przygotowujecie jedzenie, kiedy kładziecie się spać, zapytajcie się z siebie z uważnością, jak ja się w tym momencie czuję. Bo tutaj kluczem jest, słuchajcie, systematyczność, bo często samotroska kojarzy się ludziom właśnie z tym, że wyjadę sobie do spa z koleżankami, będzie miały super weekend, wyleżymy się, wymasujemy, wypływamy, wysiedzimy w saunie. No dobrze, tylko to są działania, które oczywiście ich nie neguję, bo są super, natomiast to nie to nas przybliża do tego codziennego dobrostanu, tylko właśnie krótkie działania, które robimy z uważnością dla samego siebie. Będę jeszcze o nich mówić, co to może być, natomiast chciałabym Wam zwrócić uwagę, że cokolwiek bym teraz powiedziała, jakie techniki możecie zastosować, to one w tym momencie nie mają większego sensu, dopóki Wy sami nie będziecie czuć, co jest, że kiedy nie poczujecie sami własnego ciała i własnych potrzeb.
No dobrze, ale to jest jedna rzecz, a tutaj do pełni obrazu chciałabym jeszcze powiedzieć Wam o równowadze, bo z jednej strony systematyczność, ta uważność, takie zaciekawienie, co się u mnie w tym momencie dzieje, żeby móc zadziałać, jest tutaj jeszcze związane z równowagą, bo żeby czuć ten dobrostan, tą wolę życia, to ogólne zadowolenie, to doświadczanie satysfakcji w różnych dziedzinach życia, potrzebujemy właśnie czuć, że nasze zasoby i wyzwania są w równowadze, czyli te codzienne sprawdzanie, jak ja się czuję i działanie w kierunku, żeby poprawić swój dobrostan, to jest to ładowanie naszych baterii i psychiczne, i społeczne, i fizycznie, tak jak wcześniej mówiliśmy o zdrowiu. A wyzwania to jest wszystko to, co serwuje nam świat, tak? Czyli wszelkie rzeczy, które spotykają nas na co dzień, w pracy, w życiu prywatnym, z przyjaciółmi, z ludźmi na zewnątrz, tymi nieznanymi nawet. To co? Czas na pracę domową? Będą prace domowe. Samotroska sama się nie zrobi. Musimy troszkę popracować, ale spokojnie. To będą bardzo proste prace domowe i bardzo przyjemne prace domowe. A jak będziecie wykonywać je coraz częściej, to staną się jeszcze bardziej przyjemne. No tak to działa. Zaczniemy od dzienniczka dobrostanu. I teraz mamy dwa wyjścia. Jeden jest analogowy, drugi digitalowy. Ja jestem z tych analogowców, więc idę po zeszyt lub jakiś mały, mały notatnik, ale coś takiego, żebyście mogli mieć to zawsze przy sobie, lub otwórzcie sobie jakiś notatnik właśnie w telefonie i tam będziemy sobie zapisywać nasze odkrycia. Bardzo byłoby fajnie, gdybyście ustawili sobie też na początku takie przypomnienia w telefonie kilka razy dziennie, żeby dać sobie tą właśnie chwilę wytchnienia na zapytanie siebie, tak jak robiliśmy to we wcześniejszym ćwiczeniu, jak ja się teraz czuję, jaki jest ten mój poziom dobrostanu na tą chwilę. Możecie zastosować tą skalę od 0 do 10, żeby mieć jakiś punkt odniesienia i zapisujcie to kilka razy dziennie. Ale oprócz tego, jak poczujecie już się dobrze w sobie i ten oddech, czy te kilka oddechów, które weźmiecie, spowoduje, że zaczniecie mieć kontakt ze sobą i Wam się to spodoba, to zapiszcie jednocześnie, co czujecie, jakie emocje przez Was przepływają, może jakieś wydarzenie właśnie miało miejsce, które spowodowało jakiś wybuch emocji, czy jakichś przyjemnych, czy może nieprzyjemnych i zastanówcie się, jak na te nieprzyjemne możecie zareagować, a na pozytywne z kolei spróbować, żeby się jeszcze, jakby co możecie zrobić, żeby się te pozytywne jeszcze częściej wydarzały. Pobądźcie sobie z tym ćwiczeniem kilka dni. Nie wyszukujcie nowych sposobów na poprawianie dobrostanu i samotroski. Zapytajcie się siebie, bo najważniejsze jest to, żebyście w pierwszej kolejności złapali właśnie ten kontakt ze sobą, zobaczyli, czego wasze ciało w danej chwili potrzebuje, a nie wyszukiwali coraz to cudowniejszych i nowoczesnych technik na to, jak poprawić właśnie swój dobrostan. Monitorujcie, bądźcie systematyczni, dbajcie o siebie, troszczcie się o siebie, dajcie sobie tą uwagę i co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Dbajcie o siebie, do zobaczenia.